Witam. Tutaj robimy dzisiaj rekultywację terenu. Ziemie odzyskane. Tu jest jeden przejazd. Tak jak widać. Tutaj co kombajn nie skosił, co zostało. Takie coś to to przecina. Tu mamy po pierwszym przejeździe od miedzy. Tu drugi raz już bronka ładnie wchodzi, czyli tak na dwadzieścia. I tu mamy już gotowy efekt po drugim przejeździe, czyli uprawa bezorkowa w końcu. No i mamy bezorkową uprawę. Zobaczcie, jak ładnie wyglądało. A było wcześniej tak. O, tak właśnie było. I teraz to zostanie przetalerzowane dwa razy w szagę, odleży i pługiem głęboka orka i będzie, i będą arbuzy rosły. Pozdrawiam, do następnego odcinka.